Witam w prezentacji i montażu sto ósmego numeru Dodge Chargera R T z serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy cztery części lewego przedniego nadkola, jeden, dwa, trzy, cztery i śrubki.
W tym numerze zostały przymocowane elementy lewego nadkola i zostało przymocowane lewe koło. Po montażu części ze stu ośmiu numerów mamy zmontowane maskę, przednie koło, wlot powietrza, szkielet karoserii z dachem, szybami, dwoma drzwiami, przednią częścią z przednimi i tylnymi błotnikami, ściankami, wewnętrzną podłogą bagażnika z pokrywą bagażnika, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, trzema kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z pedałami, fotelem, dźwignią zmiany biegów, gaśnicą, klatką ochronną, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery stojaki.
Numer sto osiem. W środku mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zaproszenie do prenumeraty. Mały Nikt. Wśród nowych twarzy Szybkich i Wściekłych osiem szczególną uwagę zwraca asystent Paka Nikt, Eric Reisner, którego rolę wcielił się Scott Eastwood. Mały Nikt, jak nazywa go ekipa Toretta, będzie stanowił spore wsparcie dla naszych bohaterów. Szybko zaskarbi sobie też sympatię fanów serii. W siódmej części serii pojawia się postać agenta federalnego o zagadkowym pseudonimie Pan Nikt, który chcąc sadzić przestępców za kratki, nie waha się przekraczać granicy prawa. Dla stojących przed nowymi wyzwaniami bohaterów jego pomoc jest niezwykle istotna. Dzięki tajemniczemu agentowi Toretto i jego ludzie mają dostęp do najlepszych aut i urządzeń technologicznych z najwyższej półki. Szybkich i Wściekłych osiem, kiedy wydaje się, że Dom Toretto zdradził rodzinę i pracuje na własną rękę, pan Nikt powraca na scenę. Tym razem towarzyszy mu asystent, młody i bardzo sumienny stróż prawa, agent Eric Reisner. Mamy zdjęcie i informację, że w roli małego pana Nikt pojawia się Scott Eastwood, niezwykle podobny do swojego ojca, legendarnego aktora Clint'a Eastwooda. Mamy zdjęcie i informację, że młody i niedoświadczony agent Eric Reisner uważnie słucha instrukcji, które przekazuje mu jego przełożony, ironiczny i tajemniczy pan Nikt. Mamy informację o Scott Eastwood Dodge Shadow. Mamy zdjęcie Dodge Shadow na zdjęciu wersji sportowej S. Był kompaktowym modelem skutecznie rywalizującym na rynku ze swoimi japońskimi i koreańskimi konkurentami. Mamy zdjęcie i informację, że dzięki wersji Convertible, która weszła na rynek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, można było nabyć atrakcyjny samochód za przystępną cenę. Mamy pokazane części i ich opis, obszar montażu, instrukcję montażu i pokazany model z zamontowanym lewym przednim nadkolem. Na ostatniej stronie mamy tło i loga. Osoby posiadające prenumeratę premium równolegle z ostatnią przesyłką, zawierającą od sto siódmego do sto dziesiątego numeru, otrzymały gablotę.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.